Hej wszystkim! Dzisiaj Wam pokażę, jak mieć skórę VIP bez VIP. Musicie to zrobić i tak na koncie, które nie ma VIP-a, no bo chyba chcę zrobić na koncie bez VIP. Działa to tylko na skórę, więc no. No niby są tam jeszcze sposoby na usta i na oczy i tak dalej, no ale mi one za bardzo nie wychodzą, albo to ja się nie znam i w ogóle. Więc ja do Was wrócę, jak stworzę konto. Drugie, bo już na jednym próbowałam zrobić Delteda, Usera, no ale jednak jedno mi się źle zrobiło, więc no. Zaraz do Was wracam. Więc ja już tu <clears throat> zabieram się do tworzenia konta. Weźmy sobie byle jaką postać, bo i tak z niej nie będę korzystać. Więc no jakaś taka nazwa byle jaka, też sobie dam Jelksa. Dobra, nie wiem, dajmy sobie test XD, XD, XD. Mam nadzieję, dobra. Ja już to testowałam, jest to takie łatwe, że albo nie, po co ja daję takie długie hasło w ogóle? Dajmy sobie hasło 1 XD. Hasło 1, 2, 3. Ja to konto usunę w ogóle, nie no, będzie fajnie. I tak, to jest takie łatwe, że po prostu musicie tam zrobić 3 kliknięcia dosłownie. Dobra, no niecałe 10, bo jeszcze będzie przewijanie strony. No to troszeczkę więcej, no ale tak ten to jest to takie łatwe, że kilka kliknięć i gotowe. Dobra, dobra. Okej, więc oczywiście musimy przyjąć tą Pixie i musicie zbierać sobie prezenty, żebyście mieli Starcoinsy, żeby kupić skórę dla VIP, bez VIP. Mam nadzieję, że moderatorzy się nie skapną tak szybko, że taki trik istnieje, no i w ogóle. Więc tak. Bierzmy sobie troszeczkę. Czemu ja mam tyle, skoro ja powinnam mieć mniej w ogóle? O, dobra, już jest okej. Musicie normalnie mieć... O Jezu, po co ja to kliknęłam? Musicie normalnie mieć 300 tego. No, 300 tego. No, Starcoinsów, no bo tyle zazwyczaj kosztuje skóra.
Ok, już mam 325 Star Coinsów, więc teraz patrzcie, jakie to jest łatwe. Więc tak, oczywiście musimy wejść w skórę. Ok, wybieramy sobie teraz skórę, którą chcemy kupić, która jest dla VIP-a. Ja sobie wybrałam taką. Więc teraz patrzcie. Uważnie. <laughs> Wybieramy i na tej stronie, którą wybraliśmy tą skórę dla VIP, klikamy na skórę, która nie jest dla VIP-a. Idziemy na poprzednią stronę i klikamy na skórę, która też nie jest dla VIP-a. Po czym idziemy znowu na stronę, gdzie jest ta skóra. I jak widzimy, ona już nie jest dla VIP-a. No i ten trik jest po prostu mega. Zobaczcie, można kupić ta skóra, myślę, nie wiem, czy to znika, nie testowałam, więc zaraz wam to powiem. Okej, właśnie mnie loguje i coś mi się tutaj Bandicam zlagował. Więc tak, zaraz będzie chwila prawdy. Jak widzimy, skóra nie zniknęła i to jest po prostu tego plus. Mam nadzieję, że inni to widzą. Ja wam napiszę w opisie, czy widzą, bo już nie chce mi się tego nagrywać, <laughs> że wchodzę na miętówkę i pokazuję. Chociaż ja jestem na miętówce, na drugiej karcie, więc zobaczmy, czy to inni widzą. Tak tą skórę widać, bo już widzę tutaj na tej miniaturce i macie plus, że to wszystko widać, że to działa i że to wszystko widać, że po wylogowaniu tego to nie znika, więc ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc cześć!